Kurde.
Excuse me, sir, can you please step twenty feet away from the pumps and extinguish your cigarette?
Przepraszam, proszę odejść dziesięć metrów od dystrybutora i zgasić papierosa.
Can you please fuck off? Thank you.
Proszę się na cycę walić.
Come on, Ricky, put it out. You got me fired from nine jobs already this summer, and I can't handle it.
Ricky, zgaś. Już z dziesięciu prac mnie wyrzucili przez ciebie.
I'm gonna call the cops.
Zadzwonię po psy.
Go ahead, Jacob. Call the fucking cops.
Proszę bardzo, dzwoń po psy, ale i tak nie zadzwonisz, prawda?
I dare you. But you know what? You're not gonna call the cops, are you? Because you're scared.
Bo boisz się o napad.
Please call them. I want to fucking go to jail anyway.
Proszę, zadzwoń, i tak chcę iść do pierdla.
Dick.
Yeah, I'm calling them.
Dzwonię, chciałbym zgłosić napad.
Yeah, I'd like to report a robbery, please.
Oh, fuck off.
Wal się, Jacob.
It's a black car with no door and a bunch of crap hanging off the back.
Czarny samochód bez drzwi, ciągnie za sobą jakieś śmieci i choinkę. Za kierownicą jakiś świr.
Freaks driving it. Yeah, the gas station.
Ja nie mogę.
Did that guy just steal something?
Czy on coś ukradł?
Yeah, man, he stole a bunch.
Kupę towaru.
Did he tell you to call the cops? Yeah, he dared me to, and I called them.
Powiedział ci, żebyś dzwonił po gliny?
They're on their way. Look, my friend has psychological problems, okay?
Tak, mówił, że się cykam. Zadzwoniłem, już jadą.
I want you to call the cops back, tell them you fucked up.
Nasz kolega ma zaburzenia psychiczne. Zadzwoń jeszcze raz, że to pomyłka.
Man, he stole about two hundred bucks worth of shit, like, I don't know. Here, there's seventy bucks. That should cover it.
Ukradł towar za dwie stówy. Masz tu siedemdziesiąt dolców, powinno starczyć.
I'm gonna get shit from my boss. There's twenty bucks for calling the cops back.
Szef nie zabije. Tu masz jeszcze dwie dychy za telefon na policję, okej?
We cool? Yeah, man, we're cool.
Dobra, nie ma sprawy.
Thanks, man. Hey, everybody. Come on over here, please.
Słuchajcie wszyscy, chciałem powiedzieć, że jestem nawalony jak świnia i prowadzę po pijaku.
Just want you guys to know that I am drunk as fuck, driving around town drunk, I'm on dope, and I want you to call the police.
Naćpałem się, zadzwońcie po gliny.
I want to go back to jail, please.
Chcę iść do pierdla, proszę.
Not only that, but I got a loaded handgun right here. I'm going to start firing this off.
A w ogóle mam naładowanego gnata, będę strzelał.
So please call the cops.
Dzwońcie po gliny.
Oh, you're not going to call the police?
Co, nie dzwonicie? Kurde faja.
Fucking Julian, great.
Julian.
You've got two options here, okay?
Masz dwie opcje.
One, go on this awesome cruise with all your friends, all inclusive, have a good time.
Albo pojedziesz na zajebisty rejs z kumplami, all inclusive, niezły wypas, albo pójdziesz do pierdla.
Or number two, go to jail. This isn't a difficult decision, Ricky.
Trudna decyzja?
I'm not going on the cruise if Eric is, all right?
Nie jadę na rejs z Eriką, wolę do pierdla.
So I guess I'm going the fuck back to jail. That's why I'm doing this shit.
Dlatego tak się zachowuję.
Well, Erica's just got this attitude like she's better than everybody else just because she's wearing a fucking badge, and that's bullshit.
Erice się wydaje, że jest lepsza od innych, bo nosi odznakę. Nie jest ode mnie lepsza, ma tylko inny zawód.
Like, she's not better than me. We just have different occupations or whatever.
Nie jestem gorszy.
And I'm just as good as she is. You've changed, man.
Zmieniłeś się.
Meet me back at the trailer park, Rick.
Spotykamy się na parkingu.
I'm
Już lecę,
Sure, Julian, no problem.
not joking here.
nie żartuję.
I'll meet you back there. I'll be there in two minutes.
Zaraz się stawię, za dwie minuty, luzik.
No problem. You just wait for me. I'll be right there, buddy.
Czekaj tam na mnie, już jadę.
Fuck that. We're going somewhere else. Come with me, guys.
Chłopaki, jedziemy gdzie indziej.
All right! Somebody come and fucking arrest me, please!
No, niech mnie ktoś kurwa aresztuje.
Listen,
Słuchaj.
I need you to keep an eye on Ricky for a little while, okay?
Przypilnuj Rickiego przez chwilę.
I want to go to jail!
Chcę do więzienia.
He won't listen to me.
On mnie nie słucha, naprawdę chce iść do pierdla.
I think he really wants to go back to jail.
Closed for renovations.
Zamknięte, remont?
This is fucked!
Pojebało ich?
All right, Julian, I'll do it, but don't you notice the look Ricky has in his eye, that crazy look?
Dobra, mogę spróbować, ale widziałeś, jak on się kurde patrzy? Jak pojeb. Normalnie się go boję.
I've seen that before, and it scares me.
Żeby tylko rejs wypalił.
I don't want anything stupid ruining this cruise on us.